System, który kosztował aż dwadzieścia jeden milionów złotych, nie poprawił komfortu jazdy kierowców. Na własnej skórze przekonuje się o tym legnicki taksówkarz Krzysztof Lewandowski, który postanowił rozliczyć urzędników z tego przedsięwzięcia. Miesiąc temu w miejscowej prokuraturze złożył doniesienie w sprawie niedopełnienia obowiązków przez dyrektora Zarządu Dróg Miejskich w Legnicy, zarzucając mu między innymi brak właściwego nadzoru nad realizacją inwestycji. W uzasadnieniu podnosił, że po Legnicy jeździ się gorzej niż przed wprowadzeniem kosztownego systemu.
Prokurator nie doszukał się naruszenia prawa podczas realizacji tej inwestycji. Stwierdził, że urzędnicy miejscy działali w zgodzie z prawem oraz w ramach i w zakresie swoich kompetencji, a także realizowali inwestycję zgodnie z jej celem i planem.
Dodatkowo decyzję o odmowie wszczęcia śledztwa prokuratura argumentuje faktem, że realizacja tej inwestycji była szczegółowo monitorowana przez Centrum Unijnych Projektów Transportowych, które w dużej części finansowało ten projekt.
Zatem na podstawie przeprowadzonego postępowania sprawdzającego prokurator nie stwierdził nieprawidłowości w zakresie wydatkowania środków publicznych.
O decyzji prokuratury urzędnik odpowiedzialny za wprowadzenie inteligentnego systemu transportu dowiedział się od nas.
My nie mamy nic na sumieniu, w związku z tym cieszę się bardzo, że taka właśnie, a nie inna decyzja zapadła. Mam nadzieję, że dostaniemy za chwilę coś na piśmie na ten temat.
Osobną kwestią pozostają roszczenia Zarządu Dróg Miejskich w Legnicy, który od wykonawcy inwestycji domaga się odszkodowania w wysokości ponad trzech milionów sześciuset tysięcy złotych. System miał być oddany do użytku z końcem sierpnia ubiegłego roku, tymczasem stało się to dopiero siedem miesięcy później. Zgodnie z kontraktem za swoją nieterminowość konsorcjum powinno zapłacić karę.
I te kary zostały naliczone. Oczywiście oni uważają, że to absolutnie nie jest ich wina, że przeterminowali kontrakt i odmówili. Kolejnym etapem, zgodnie z kontraktem, to jest powołanie komisji rozjemczej. W tej chwili pracujemy właśnie nad składem takiej komisji rozjemczej. Jak nie dojdziemy do porozumienia, to następny etap po prostu postępowanie sądowe.
Autor prokuratorskiego doniesienia, który domaga się ścigania dyrektora Zarządu Dróg Miejskich w Legnicy, nie kryje rozgoryczenia z powodu decyzji śledczych. Przyznaje, że nie ufa tutejszej prokuraturze, dlatego odwoła się od nieprawomocnego postanowienia.
Jeżeli prokuratura myśli, że na tym się zakończy, to się myli. Natomiast dziwię się, że w tak krótkim okresie czasu prokuratura to zbadała. Ja życzę panu prokuratorowi, aby się, który bada tę sprawę, aby się przejechał o piętnastej trzydzieści z prokuratury do szpitala. I niech Pani poda czas, w jakim przejechał, niech przejedzie tą zieloną falę tak zwaną, zobaczymy. Natomiast y, ja będę wnosił o przeniesienie sprawy do innego miasta, znaczy poza Dolny Śląsk.
Zintegrowany system zarządzania ruchem wzbudza wiele kontrowersji. Kierowcy stale publikują w internecie filmy dokumentujące mankamenty tego teoretycznie nowoczesnego rozwiązania. Bywa, że tablice świetlne przestrzegają przed zatorami w miejscach, w których ruch odbywa się płynnie lub odwrotnie, informują o bezproblemowej jeździe tam, gdzie akurat tworzą się ogromne korki.